Siema, siema, i z tej strony Kasper, a dziś wam pokażę moją nową deskę. Dobra, pokażę wam. To są kluczyki od niej. No, takie. No, fajne, fajne. Ale deska wygląda właśnie o tak. Widzicie, włączymy ją sobie. Dobra. Ojej. Dobra, i sobie pojeździmy. Jezu. Ale się jeździ. Zobaczę, gdzie mój, gdzie są koty. I je sobie pogonię. Dobra. Uj. Uj. Dobra, idziemy. O nie. Ta deska prawie kosztowała tysiąc, ale jest bardzo fajna. Gdzie jesteście? O, tutaj. Tu jest Makun. Fajnie, fajnie. Gdzie jest Majkunka? Majkun, gdzie jest Majkunka? Yy, chyba tam. To jest mój pies? Nie. Nie, tam nie ma. Ciekawe, gdzie się schowała Majkunka. Majkunku.